Dobra, a więc siemanko mordeczki, ja jestem Alpeka, dzisiaj witam was na kanale Kopalnia Przygód. Dzisiaj jestem po kolei, z Pituksem i z... Tak, z Demenem. Z Demanem, no... No, z byle kim tam jestem. Dzisiaj co kto robi? Pitux, co robisz ty? A ja robię domek. Co? Już. Jezus Maria. Dokładnie, bo jest Discord. Czyli level A, po co ja robię drewnianą, kamienną i dajcie tyle. Chyba tak, ale nie jestem pewny. Dobra, teraz ja se... Serio? Ja tu oznaczam miejsce na teren mojego domku, w sensie kopię tutaj dyrta. Jesteś? A tu O, no słyszymy. Słychać cię, tylko trochę ladży. Tak, słyszymy, ale trochę ladży. Tak, przerywa. No. Lepiej. Nie, dalej ladży. Dalej ladży. Tu mają być prowizoryczne schodki. Właśnie, początek gry, diamentowy kilof, elegancko. Masz.
Ja mam tutaj jakieś prowizoryczne wejście. Nie, Pidux dalej ladży i to jeszcze mocniej. Dobra, tu trzeba kopać. Poczekaj, ja bym chciał zrobić równy teren, tak może. Co? Przydałoby się. Ej, bo ja czuję, że ja mam tutaj fajny teren nawet i wiem, co sobie mogę zrobić. Hof, hof. Dobra, tutaj czy mi starczy kobla? Coblestona? I dobra, starczyło. No. Tak, ale trochę tam ladży, a w sensie zacina, ale to raz na jakiś czas. Ja nie siedzę w kopalni teraz, ja sobie tylko teraz ścinam teren drewna, w sensie ścinam sobie drewno, bo czemu by nie? No i mi też tak. Mi też tak ladży właśnie. Co zrobiłeś? Poczekaj, co ja miałem zrobić? Aha, kamienną siekierę, dobra. Nie starczy mi, braknie. Co? Gdzie jest tu jakiś stone? Stone'a szukam.
Dobra, to mi najwyraźniej... Czekajcie chwilę. To mi najwyraźniej... Powróciłem! Nie było mnie tak z 2 minuty, a jestem. No, co jest? Ile ty masz diamentów przy sobie? Kamienna siekiera. A tu kopę drewno elegancko. A sobie robić drewniany domek, tak? Czy jaki? Bo nie wiem, czy na odcinku też tak będzie ladżyć, ale chyba tak. Co?
No. Ja właśnie buduję teraz. Dobra, muszę zniszczyć liście, co? No. Mm. Aha. O kurde, ile mam tego. Aha, okej. Okay. Tak, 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 tak. Z tyłu są cztery schodki. Czyli mówisz, że się podłogę robi lepiej z półpłytek, tak? W sensie z... To po prostu farta masz i tyle. Mnie... Ale u mnie też Pidux ścina. W sensie trochę mniej, ale też ścina. Mi w ogóle Robloxa ścina. A mi Pitux ciebie ścina.
Czy wychodzi, że jeden to po 6 ma być? Okej. <clears throat> Tak, po 6? Tak, 5. Raz, dwa, trzy. No. Ja tam budowniczym nie jestem, to ja zbuduję klocka, a nie domek. Z 3, a ja budowałem na 4 to jeszcze. Raz, dwa, trzy, trzy. Czarek! Bo to widać chyba to, co ty piszesz. Więc nie pisz zbyt dużo. O mi na dosłownie un do sekundo przestało ladzić. Gdzie tu buduję ten brzydal domek? Gdzieś. Jaką? Weather clear. A ja niepotrzebnie zrobiłem aż tyle tego. A Pidux, masz może na zbyciu węgiel? Jakiś? Aha, to dałbyś, bo ja tutaj będę przepalał zaraz piasek. Piasek. Kurde! Przez laga zbudowałem. Tutaj jeszcze muszę postawić. I tak. Myślę, że mój domek jest najbrzydszy na tym serwerze. Nie wiem, jak tam u was. Czy ja spadnę przez laga? Prawie. Spadłem przez laga. Czyli ten odcinek to akurat zrobimy dłuższy, bo tu dokończę budować domek, to będzie dłuższy. To zobacz se. Dobra, i cyk w drugą stronę. I teraz tutaj budujemy. I jest. Czy to ładnie wygląda?
Czemu? Ale to najlepsza zabawa jest. Z tymi redstone'ami. Że najlepsza zabawa to jest wysadzanie domków. No ale co to za problem jest? Co jest? No. Mi ciebie też. Perfekcyjne ścinanie. Znowu ścina. To dobra. Tu jeszcze muszę dać schodki. Raz. Kurde, źle postawiłem schodek. Wy już budujecie sety, w sensie wy już robicie sety. Ten serwer nie ma nawet jednego dnia. To Pitux, a ty zbierzesz 8 kobla dla mnie? No. To dobra, to świetnie. No buduję coś tam, ale ja budowniczym nie jestem, bo ja buduję wolno. 18 minut 30 sekund. 18. A ja właśnie chciałem zrobić ten odcinek dłuższy. Bo to budowanie domków, to wiesz. To i tak schodzi i tak. O właśnie.
A ten film już tam chyba jest. Chociaż nie. Serio? Znowu? Pitux, chcesz może kupić bardzo rzadki surowiec, czyli jajko? O, czarek. Jajko? No jajko. To jest mega rzadki surowiec. Schodki tu się robią. O, diamenta to dostałem. Diamenty nawet. Mam dwa diamenty, yeah. No. A kurde, perfekcyjnie zrobię z tego nic. Chociaż nie, miecz. Co ja miałem? Aha, kilof miałem zrobić, dobra. To sobie zapisz jakby coś. A ja potrzebuję trzy kobla na kilof. Wszystko dobrze? Jak nie można? Ty! Jest to dziwne coś. W E. Dobra, to ja chyba następny, w sensie odcinek, następną część z budowania domku zrobię w następnym odcinku, bo teraz mi tak ladży. Dobra, chce ktoś może jajko na jajecznicę?
A wyrzucę jajka w świat, niech się kury rozmnażają. Dwa, trzy. I nic z tych jajek. Nic, 0, 0. Halo, czemu mam aż takie lagi? Dobra, Picux, ja se kończę robić coś z wnętrzem i kończę odcinek. Ja nagrywam. Ale ja nie wrzucę dzisiaj. To se dam datę jakąś. A jak się robi płot? Się tak spytam. Tu jest płotek. Bierzemy se. A ja mam te płotki. O! Pitux to będzie mój do... O! Pitux, wiesz, ile ja mam brzozowych płotków? 6, a obok dębowych płotków 9 i mi wychodzi liczba 6, 9. Ależ to zabawne. No nie starczy mi, no co poradzę. Było pani ma. Co ja miałem? Aha, zrobić coś takiego. Bankson? Bankson. Pał. Ten kobel musi stać tu, to tu. Aha, nie mam już tych. Mi też. <laughs> Ile to ma IQ, ta rozmowa? Ile to miało IQ? 200. Nagrać. Ale zagrać. No mówię, że nie nagrać. Złapałem płotek. Drugi płotek. Ja mam najbardziej nubowy dom na tym serwerze. Jeśli ktoś ma gorszy dom ode mnie, to ma serio. Z czym?
No tak. To zaraz, czekaj. Aha. To poczekaj, to ja muszę skończyć odcinek. To postawię tego płotka i już kończę. I bęks. Poczekaj. To, a jak się zmienia ten kamerkę? Którym się zmienia? O, F5, dobra. A więc jeśli wam się czekaj. O. Dobra, a więc jeśli wam się spodobało, to zostawcie na tym kanale suba, łapeczkę w góreczkę i wbijajcie do Pituksa, do Demena i do Alpeka. Dokładnie. Co to było? Ej, dobra. Ja się z wami żegnam i cześć!